Albo standardowo i mówisz, że idziesz do kibla, płacisz rachunek, wracasz jak gigacza, mówisz wychodzimy i essa. A nie jakieś tam gadki szmatki. Według tego, co szalony mówi, tfu, szalony, <laughs> znowu, dziki. O, właśnie, dziki trener, kobiety nie chcą płacić na randkach. Jak mogłem o tym zapomnieć? <laughs> Nareszcie.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie.
Spotkałam z typem w jakiejś kawiarni i musiałam sama za siebie zapłacić za herbatę.
I co, czyli facet zawsze musi na pierwszej randce płacić za obojga?
Uważam, że tak.
No człowieku, mężczyzna na pierwszej randce zapłacił tylko za siebie. Nie zapłacił pani za herbatę. Czy ty sobie to wyobrażasz?
<laughs> No się sam z siebie już śmieje, kurwa. Już nawet nie potrafi sam powagi utrzymać z tego, co robi.
Przecież kobiety dzisiaj za wszelką cenę starają się być silne i niezależne, więc ja na przykład nie widzę powodu, dla którego miałbym płacić za jedzenie i picie.
No Jezu, ale to my już o tym gadaliśmy wszystkim, kurwa. Że to jest wszystko kwestia wyczucia relacji, wyczucia nastawienia drugiej strony, dialogu, rozmowy, nie próbowania tego sprowadzania do uogólnienia, że za wszystkich płać albo za wszystkich nie płać, tylko że jakiegoś takiego, nie wiem, konceptu na relację większą niż uogólnianie podejścia jednej osoby do wszystkich osób. Dziki do zgrzytu? No w sumie.
Bardzo mocno wszędzie toczona jest walka o równouprawnienie, ale to równouprawnienie u kobiet, które o nie walczą, bardzo często kończy się w momencie, gdy trzeba podejść do kasy i wyjąć portfel, żeby za siebie zapłacić.
+1 czy -1? +1? No chyba jest jakaś współczesna wersja tego wnoszenia pralki na drugie piętro. Nie mam wrażenia. Ale to jest generalizacja, Jesus. No. I co? Dlatego ja zawsze robiłem zasadę pierwsza randka spacer i rozmowa, dopiero potem ewentualnie restauracja albo kino, gdzie wiem, że warto postawić, bo coś osoba wnosi do relacji. No, ale... A i jednocześnie wiesz, co jest dobre w tym ochotnik? Że odsiewałeś jakieś takie typiary, co tylko na kaskę patrzyły. Że wiesz, że tam, o, nie zabrał mnie do jakiejś kurwa fancy restauracji albo coś tam, tylko właśnie, że na spacer? Rozumiesz? To jest też dobry motyw, że od razu takie wszystkie typiarki odpadają na starcie.
Potem ten chłopak proponował mi drugie spotkanie. Gdyby zapłacił za mnie za tą herbatę, to bym rozważyła to.
To byś poszła.
No, czyli taka by odpadła pewnie na spacerze. No chyba, że na tym spacerze by ciągnęła gdzieś na tą herbatę i znowu by to sprawdzała. No ale to trzeba było twardo, nie, jesteśmy na spacerze, a nie żeby kurwa pić herbatę.
Minęli się 14 razy w ciągu swojego życia, teraz w końcu się umówili na randkę. Mamy to! Chłopie, cały ten misterny, knuty od tysięcy lat plan poszedł wiadomo gdzie, bo o wszystkim zaważyła herbata za 8,50. Wiadomo, że fajnie jest sobie pochodzić na randki, ale jeżeli dla mnie wyznacznikiem wartości drugiego człowieka miało być to, czy on za mnie zapłacił w kawiarni, czy nie, no to chyba by oznaczało, że coś jest jednak nie tak.
A mi się wydaje, że dużo jest takich, że mimo tej takiej tendencji, o której mówimy, to wydaje mi się, że nadal jest dużo kobiet, które na to patrzą i uważają to za taki gest, który, nie wiem, jako gentleman czy coś.
Z jednej strony mnóstwo kobiet chce pozować na silne, a z drugiej same uzależniają swoją znajomość z kimś od tego, czy za nie będzie płacił, czy nie. A to z kolei oznacza, że ich zainteresowanie można kupić bądź stracić za pieniądze. I oczywiście, że zasada jest ogólnie przyjęta bardzo prosta. Ten, kto zaprasza, temu wypada tak naprawdę zapłacić.
Ciężko to czasem wyczuć, Jak to kulturalnie zrobić, żeby wybadać grunt, czy ta druga strona oczekuje, żeby za nią zapłacić? Jaki to dialog by się musiał odbyć? Zapytać? No ale co tak, kurwa, usiądziesz i co? Płacimy za siebie razem? Ja mam zapłacić, czy płacimy osobno? I co tak? No to tak trochę atmosferę tak, no nie wiem, tak trochę chyba dziwnie. Teraz dziewczyna postawiła sprawę jasno, płacę za siebie. No tak, no to wiadomo, jak jakaś strona to wyrazi, to tak. Albo standardowo idę, mówisz, że idziesz do kibla, płacisz rachunek, wracasz jak kurwa gigaczat, pierdolniesz tą teczuszką, mówisz wychodzimy i essa. A nie jakieś tam kurwa gadki, szmatki. I wychodzisz normalnie jako totalny szef. Sporo chodziłam na randki, zazwyczaj płaciliśmy każdy za siebie na pierwsze, później na zmianę. Zdarzyło mi się nieraz na pierwszym spotkaniu zapłacić za faceta, bo tak wyszło bez taktyki. Raz zdarzyło mi się, że to facet zapłacił za mnie. Poczułam się mega przyjemnie, zaopiekowana i tak doceniona już po pierwszym spotkaniu. Mam bardzo dominujący charakter i tym między innymi mnie urzekł. Czyli jednak lepiej było, jak zapłacił. Oj kurwa, znowu gadanie o tym, kto na randce płaci. Ale zobacz, jaki to jest ujmujący temat. Właśnie, kolejna sprawa. Czasem dziewczyna ma mocny charakter, a facet trochę spokojniejszy, wtedy ciężko się facetowi przebić. No może wtedy do siebie nie pasują po prostu. I trudno, no to tak miało być. No wiesz, nie zawsze, nie każda randka musi się okazać sukcesem. Znaczy, ja to powiem tak. Ja uważam, choć to będzie miało dobry wydźwięk. Ja uważam, że jeżeli facet musi na randce podbudowywać swoją pewność siebie pieniędzmi, to znaczy, że no właśnie ma niskie jakieś poczucie własnej wartości, skoro musi się w ten sposób podbudować, czy próbuje się podbudować w oczach kobiety. I z drugiej strony też patrząc, jeżeli kobieta tego od niego oczekuje, to też uważam, że to kurwa trochę nie o to chodzi, przynajmniej w mojej wizji relacji. Ja tak uważam. Powiem wprost, jak nie stać was na zapłacenie tych 10-20 zł za jakieś piwko, kawę, to nie stać was na związek. Ale tu nie o to chodzi, kurwa, że kogoś stać czy nie stać, tylko bardziej o takie, wiesz, stawianie w jakiejś roli drugiej strony. To jest bardziej taka rozkmina, nie czy ty masz kurwa tyle w portfelu.
I dlatego właśnie uważam, że jeżeli jakikolwiek człowiek, kobieta czy mężczyzna, znacie od 4 minut, ale już wymaga na sztywno, żebyś za niego płacił czy płaciła, powinna ci się zaświecić nad głową taka czerwona lampka alarmowa z napisem: zastanów się, czy chcesz w to wchodzić.
A niektórzy są zdesperowani. <clears throat>
I teraz mamy finał tego wszystkiego, czyli młodych chłopaków sparzonych już płaceniem 20 któryś raz za obcą dziewczynę, która randkuje codziennie z kimś innym, nie po to, żeby stworzyć jakąś trwałą relację, tylko po to, żeby codziennie móc dodać sobie na Instagrama zdjęcie z prestiżowej restauracji albo kawiarni za cudze pieniądze.
No dobra, ale to też jest tak, no to na chuj ci się zadawać w ogóle z takimi płytkimi ludźmi, no w sensie, nie wiem, jak ziomek chce przecieć jakąś super laskę i go nie obchodzi, jaka ona jest i tylko o to mu chodzi, no to niech se tam płaci, wyjebane. A jak mówimy o budowaniu relacji, to po chuj wchodzić w relację z jakąś taką płytką osobą. Po co? Szkoda życia. Bo ciężko jest znaleźć kogoś innego i nie przekonasz się o tym, czy jest płytka bez pierwszego spotkania. No tak, ale nie masz obowiązku kontynuować tego spotkania. Jeżeli masz jakieś pierwsze sygnały, że ktoś ci nie pasuje albo coś, to mówisz, dobra, nara, to nie to, czego szukam, elo. Plus jeszcze jest inna opcja. Możesz najpierw z tą osobą pisać, coś zagadać. Wiesz, że nie od razu, o, fajna jesteś, dawaj na kawę, tylko nie wiem, no parę wiadomości wymienić, czym się interesujesz, coś tam, no to już też ci da jakieś wskazówki, czy ta osoba jest ogarnięta, czy nie, albo tam, czym się zajmujesz, no nie wiem, jakieś takie losowe rzeczy podstawowe, co tam coś można zagadać. A bo tam chyba też w tych aplikacjach są jakieś zainteresowania, to coś może o tym zagadać i ten. No chyba, że ktoś, mówię, jest jakiś taki zdesperowany, że od razu tam Ojej, zmeczowało, dobra, dawaj na spotkanie. Revo, twoje randkowanie to się zatrzymało w 2010. Aha, bo teraz już ludzie nie rozmawiają, tylko przychodzą i sprawdzają, kto płaci za herbatę, tak? I na tej podstawie decydują, czy coś z tego będzie, czy nie. Okej, spoko.
Potem zakładałem na siebie łachmany, buty z dziurą, wsiadałem na składaka i dopiero jechałem na randkę. I wynika z tego, że każdy facet tak robi.
No Dezy tak robił, a i tak wyrwał, nie? To jest ciekawe, pa. Intrygujące.
I to było dla mnie niesamowicie zastanawiające, bo mi jako mężczyźnie nigdy do głowy by nie przyszło, żeby przestać się spotykać z jakąś kobietą, bo pracuje w McDonaldzie albo w Tesco na wykładaniu towaru na półki w nocy. Bo jakie to w ogóle ma znaczenie? Co
Nie no, w Macu to fajnie, jeszcze ma zniżki pracownicze. Akurat jakieś profity z tego.
Polecam po prostu rozmawiać otwarcie o wszystkim, a nie milczeć, a potem się wstydzić slash kłócić. A tak BTW Revo, czy ty patrzysz na świat rzeczywisty przez pryzmat neta, czy może jednak odczuwasz, że net jest bardziej radykalny i spolaryzowany niż real świat?
Nie no, 100% tak jak mówiłem o tym konflikcie damsko-męskim, że on w internecie głównie istnieje, a tak na żywo to bez przesady. Więc nie, no ja nie patrzę tak w 100% ten, ale nie zmienia to faktu, że ma to coraz większy impact i wpływ, a im więcej ludzi będzie tyle czasu spędzało w necie, to będzie się to przekładało również i na to prawdziwe życie, no. Że nie da się od tego jakby odciąć, ale że jeszcze nie jesteśmy na aż takim etapie, że życie wygląda jak internet. Jeszcze nie, ale uważam, że jak tak dalej pójdzie, to w przyszłości tak będzie. Że real świat był coraz bardziej taki jak w necie. Nie no, to samo z siebie wynika. W sensie, jeżeli tworzymy całe myślenie wokół tego, co się dzieje w internecie, komentarzy, jakichś artykułów, mega jaskrawych i skrajnych opinii, to z czasem one będą przenikały i kolejne pokolenia będą wychowywane przez ludzi, którzy wychowali się w takim stylu myślenia i w takich problemach, które są w internecie, które będą przyjmowali jako prawdziwe i całkowicie realne, że te kolejne pokolenie będzie uważało, że no tak, że takie problemy istnieją, że to jest prawda, bo tak zostali wychowani, mają taki obraz rzeczywistości. Dokładnie na takiej samej zasadzie jak, nie wiem, dziecko naśladuje rodziców, nie? Że to się dzieje, no, że jakie oni mają podejście do życia, do wszystkiego, co się dzieje wokół, to potem to kopiujesz. Ale to pokolenie jest ostatnie, więc luz. A no tak, zapomniałem. Dobra, ale to mam pytanie w takim razie, bo tu jest dużo kobiet, to zapytam. Bo tam w tym podcaście, jak oni tu mówią, że padło, że czy jakaś babka by się umówiła z chłopakiem, który pracuje w, nie wiem, McDonaldzie czy Burger Kingu, to czy wy byście się umówiły z chłopakiem, który pracuje, nie wiem, w McDonaldzie albo Burger Kingu? Tak. Why not? W Biedronce? Nie no, Biedronka to jest OP, to nie. Biedronka to jest wyższy level, tak? Na razie jest jedno na nie, cztery na tak. <laughs> Ale to dlatego, że są zniżki, więc taniej mogłyby jeść. Ja pracuję w McDonaldzie i zdecydowanie bym się ze sobą umówił. A masz dziewczynę? Tak, mam. Okej, a poznałeś ją pracując w McDonaldzie? Że wiesz, była randka i tak dalej i ona zapytała, co robisz, a ty mówisz, pracuję w McDonaldzie, czy jaka historia jest? Czy może wcześniej pracowałeś w kancelarii prawniczej, tylko ci się znudziło i poszedłeś do Maka i <laughs> napisz do mnie, chłopa szukam.
<laughs> Jak takie ogłoszenia matrymonialne tu lecą. Poznałem, jak razem pracowaliśmy w kinie, a potem razem w McDonaldzie, ale w innych. Okej. Kobiety nie mogą powiedzieć otwarcie, jaka jest prawda, bo to godzi w ich reputację. No bo teraz tak się zastanawiam. No bo załóżmy, że jakaś babka jest, przepraszam, kobitka, że jakaś kobitka jest, załóżmy, adwokat. No i ma jakieś tam, nie wiem, załóżmy swoją kancelarię, coś tam. I widzicie to, że ona na przykład byłaby z gościem, który pracuje w McDonaldzie? Nie ma szans. Lipslip, wypowiedz się. Czekam na twoją opinię. Nie słuchałam, co? Aha, no to zajebiście. Raczej nie. Dezi, ale ty nie jesteś kobitką, a tu mamy takie tematy. A to nie jest trochę powiązane z wiekiem? Im starsza kobieta, tym bardziej szuka stabilizacji. Ważne jest dla niej, żeby facet był zaradny i dobrze zarabiał. Ale Pidżam, wiesz co, to jest też trochę inaczej, bo tutaj według tego, co Szalony mówi... Tfu, Szalony, kurwa, <laughs> znowu. Dziki. Oni mi się mylą, to ciekawe. Dziki, co mówi? Dotyczy to też młodych kobiet, że od początku mają takie podejście, że będąc nawet młodymi i tak dalej, szukają tego wysokiego standardu życia, że to nie do końca jest nawet związane z taką stabilizacją, myślą o założeniu rodziny, co bardziej o luksusie.
Buję. Może warto by
Teraz ściągamy skórę z węża. Nie ściągajcie żadnej skóry z węża, na razie gadamy o randkach, tak? No odpisałam ci zadowolony. Napisała, a co napisałaś? No taki mało wiarygodny scenariusz, ale może. No widzisz. Bo ja też jak o tym myślę, o takim scenariuszu, to też mi się wydaje mało wiarygodny, że to... No dobra, a odwróćmy, a w takim razie odwróćmy rolę. Uwaga, jest ziomek, który jest adwokatem i ma swoją kancelarię. Czy widzicie to, że on byłby w relacji w związku z dziewczyną, która pracuje w Maku? Styl, inna bańka. Tak, <laughs> jasne, że tak. Dobra, ważna gwiazdka. Dziewczyna nie jest na studiach prawniczych. Ważny dodatek, a na lekarskich. <laughs> Nie, nie, zgodnie z tym, co kiedyś powiedziała mi koleżanka, ludzie z różnych środowisk nie zawierają znajomości. No nie, no ale co, no ja sobie wyobrażam taki, że ziomek przychodzi sobie do Maka po, nie wiem, kawę, bo w trasie jest albo coś tam i poznaje jakąś dziewczynę, coś tam se z nią gada, tego ten, szmerki, bajerki i coś tam. A czy jest ładna? No jemu się podoba, no.
Jezu, ty tylko pieniądze, pieniądze.
Jakie pieniądze? Przecież ja nie mówię w ogóle o pieniądzach. Nie chodzi mi o pieniądze. Jakie pieniądze? Ciekawe, że o tym pomyślałaś. Będziemy musieli o tym porozmawiać w takim razie. Przepraszam, muszę dziś skończyć wcześniej streama, mam ważne sprawy tutaj do wyjaśnienia w takim razie.
Znam typa, co pracuje w firmie IT na dość wysokim stanowisku i jego żona pracowała w gastro, jak ją poznał.
No i co? Można? Można. Stary płował na Twitchu by dała szansę dwumetrowej modliszce, a ty <laughs> mówisz o normalnej dziewczynie z nogami i rękoma. <laughs> Nie, to nieprawda. Tutaj są ludzie w szczęśliwych związkach, którzy cieszą się życiem i opowiadają o wspaniałej wspólnej drodze życiowej, a nie jakieś tam kurwa zdesperowani na modlichę. Lepiej w McDonaldzie niż być influencerem.
Póki natomiast jesteśmy przy płaceniu za randki, kto powinien, a kto nie powinien, polecam książkę Z klasą na luzie pana Adama Jarczyńskiego. I pan Adam się odnosi do tego tak. On zaprosił, więc on płaci. Dlatego ze strony kobiety taktownie byłoby zaproponować rewanż, jeżeli takowy oczywiście oboje przewidują. Inną formułą jest ustalenie, że dzielimy się po połowie. Te kwestie najlepiej omówić Na samym początku.
No i widzicie, jaki mądry wniosek. A tak narzekaliście, o wyłącz, wyłącz. I na chuja była ta cała dyskusja, nie dało się puścić ostatnich 15 sekund. Dało, ale też można komentować takie wypowiedzi, jaka się pojawiła. Ciekawy film.